Słuchacie Głosu Watahy. Waszym przewodnikiem jest Michał Kiczela.
Jest wiele powodów, żeby nie wdawać się w fizyczną konfrontację. A tak naprawdę jest tylko jeden powód, żeby się w nią wdawać. A jest nim bezpośredni atak na twoją osobę, szacunek dla ludzkiego życia, czasami osoby trzeciej. Jeśli ktoś jest w bezpośrednim niebezpieczeństwie, czy to jesteś ty, czy osoba trzecia i musisz stanąć w jej obronie, jest to powód do wejścia w fizyczną konfrontację. A kiedy patrzysz i myślisz o walce w tym kontekście, że chodzi wyłącznie o ochronę ludzkiego życia i zdrowia, wtedy zdajesz sobie sprawę, że dziewięćdziesiąt procent walk jest niepotrzebnych. O tym dzisiaj chcemy porozmawiać. O umiejętnościach taktycznej deeskalacji, których możemy użyć, aby uniknąć możliwej do uniknięcia fizycznej konfrontacji. Zapraszam na czwarty odcinek Głosu Watahy. Nazywam się Michał Kiczela i będę Twoim przewodnikiem w temacie taktycznej deeskalacji. Zapraszam. Trzeba przyznać, że niektórych konfrontacji fizycznych nie da się uniknąć, ale dziewięćdziesiąt procent z nich można uniknąć. Pytanie brzmi, jak to zrobić? Głównymi przyczynami eskalacji konfrontacji są ego i alkohol. Ego i alkohol są ogromnym czynnikiem, który przyczynia się do wywołania konfliktu i w konsekwencji walki, która nie musiała się wydarzyć. Więc załóżmy na sekundę, że nie jesteśmy pod wpływem ego ani alkoholu. Ale jeśli jesteś pijany albo twoja duma stoi ci na drodze, to większość tego, o czym będę mówić, nie ma nawet znaczenia, bo sam jesteś dla siebie zagrożeniem i masz inne problemy do rozwiązania, zanim umiejętności, które dziś przedstawimy, będą dla ciebie cokolwiek warte. Więc załóżmy, że nie jesteśmy pod wpływem ego ani alkoholu, że jesteśmy obecni, spokojni, świadomi naszego otoczenia i zagrożeń walki ulicznej i nie jesteśmy uwięzieni przez nasze ego i dumę w danej sytuacji. No dobrze, skoro to już ustalone, to taktyczna deeskalacja z perspektywy cywilnej samoobrony sprowadza się dla nas do dwóch rzeczy. Dystans i komunikacja. To są dwie główne rzeczy, które zapobiegną możliwym do uniknięcia walkom. Dystans i komunikacja oparte na fundamencie wiedzy, jak się obronić i jak sobie poradzić.
To jest to pewność siebie pochodząca z treningu sztuk walki, na przykład Gracie Jiu-Jitsu. Wiedza, jak walczyć, pozwala ci deeskalować. Jeśli nie masz żadnych umiejętności walki, to dystans i komunikacja nie wystarczą. Rener Gracie, wnuk Helio, opowiadał kiedyś ciekawą historię. Pewnego dnia poszedł do bazy sił powietrznych w północnej Dakocie, przy okazji szkolenia dla służb mundurowych, które prowadził. Dowódca całej bazy miał dużą mapę na ścianie, a ta mapa miała na sobie mnóstwo czerwonych kropek. Zapytał dowódcę, dlaczego tyle kropek, co to jest? Ten odpowiedział, każda z nich to silos z rakietą nuklearną. Tych kropek było naprawdę mnóstwo. Rener patrzy na te kropki i pyta, po co ich tyle, ile takich rakiet naprawdę potrzebujemy? Dowódca odpowiedział, prawdopodobnie tylko kilka by wystarczyło. Po co więc aż tyle? Rener, właśnie dlatego, że tyle ich jest, to nie musimy ich użyć. Chcesz pokoju? Szykuj się do wojny. Albo lepiej być wojownikiem w ogrodzie niż ogrodnikiem na wojnie. Zdolność do pójścia na wojnę i gotowość do niej, jeśli trzeba, jest częstym powodem, dla którego nie musisz na nią iść. Więc o to mu chodziło, że posiadanie umiejętności, które daje między innymi Gracie Jiu-Jitsu, jest często powodem, dla którego nigdy nie będziesz musiał walczyć. Kiedy masz te umiejętności, to pytanie brzmi, jaka jest faktyczna strategia, żeby deeskalować, rozładować napiętą sytuację, żeby ta walka faktycznie się nie wydarzyła. I to zaczyna się od zrozumienia tej komunikacji i dystansu, o których wspomniałem, ale też od rozpoznania energii konfrontacyjnej w interakcji. Teraz twoja energia konfrontacyjna wynosi zero. Siedzisz sobie i słuchasz tego podcastu. Kiedy ktoś zajedzie ci drogę w korku albo zajmie ci miejsce parkingowe, energia konfrontacyjna zaczyna rosnąć. Może wynosić trzy albo cztery, kiedy jesteś trochę wkurzony. Kiedy oboje wysiadacie z samochodu i przeklinacie na siebie nawzajem, to już sześć albo siedem, czasem osiem. Wzrasta szybko. I w tym momencie, kiedy ktoś podchodzi i staje twarzą w twarz, przyjmuje postawę z zaciśniętą pięścią, to jest dziewięć. Kiedy pada cios, to dziesięć. Kiedy zaczyna się walka, energia osiąga dziesięć, a twoim celem jest zawsze zejść z dziewiątki w dół. Jeśli osiągnie dziesięć i walka się zacznie, wtedy musimy użyć fizycznej deeskalacji w trakcie walki. I dzięki Gracie Jiu-Jitsu da się to zrobić. Więc nawet w trakcie walki potrafimy deeskalować naszymi umiejętnościami, co jest powodem, dla którego tak wielu funkcjonariuszy policji wykorzystuje jiu-jitsu jako swoje narzędzie. Ale mimo to deeskalacja nie kończy się, gdy zaczyna się walka. Właściwie zaczyna się tylko w nowej formie.
To, o co nam chodzi, to taktyczne, naprawdę niefizyczne umiejętności deeskalacji, bo te są stosowane, zanim walka się zacznie. Więc kiedy czytasz poziom energii konfrontacyjnej kogoś, powiedzmy, że to dwa albo trzy. On coś mówi, patrzy w określony sposób, ma określoną postawę. Ważne jest, żebyś zrozumiał, że jego energia konfrontacyjna nie jest skierowana osobiście do ciebie. Coś się dzieje w jego świecie. Dla normalnego człowieka zajęcie miejsca parkingowego nie jest powodem do wysiadania z auta. On musiał gdzieś być spóźniony, coś może w pracy poszło nie tak, albo pokłócił się z żoną. Nie jest w dobrym stanie psychicznym i akurat ty przeciąłeś jego drogę i teraz odbierasz tę energię. Właściwie on przekierowuje ją teraz na ciebie. Więc wiedząc to, możemy teraz podejść do niego w bardzo wyjątkowy sposób. Jak więc nie chcemy podchodzić do energii konfrontacyjnej? Dwie rzeczy. Pierwsza, jeśli się kurczysz, to znaczy, jeśli ktoś mówi ty taki i owaki, a ty robisz się mniejszy od niego. Druga, kiedy ktoś na ciebie krzyczy, a ty próbujesz krzyczeć głośniej, czyli go przebijasz. Więc czy się kurczysz, czy przesadzasz w reakcji, oba te podejścia mogą nakarmić energię konfrontacyjną tej osoby. Więc kiedy się kurczysz, jak ta osoba się czuje? Czuje się wzmocniona, bo to jest dla niej okazja, żeby pokazać, jak bardzo jest wielka, bo może cię zdominować. A kiedy ty przesadzasz, to czuje się wyzwana, więc teraz musi zrobić więcej, żeby się bronić. Oba te zachowania mogą obudzić większy poziom energii u przeciwnika w tej sytuacji. Więc pytanie brzmi, jeśli kurczenie się jest złe, a przesadne reagowanie też jest złe, to gdzie w środku powinniśmy być z tymi wszystkimi umiejętnościami i całą pewnością siebie, którą rozwijamy? Co robisz taktycznie, jeśli chodzi o komunikację? Co robisz, co mówisz i jak mówisz, w jaki sposób, który ostatecznie daje mu do zrozumienia, że słuchaj, nie biorę tego osobiście, ale to, co robisz, jest nieakceptowalne. Więc co mówimy i przede wszystkim jak to mówimy? Zacznijmy od tego, co mówimy, kiedy ktoś próbuje się z nami skonfrontować. I pamiętaj, wszystko to jest oparte na fundamencie dystansu. Musimy utrzymać bezpieczny dystans od tej osoby, więc taktyczna deeskalacja dla nas sprowadza się do dystansu i umiejętności komunikacyjnych. Dystans oznacza co najmniej dwie długości ramienia. Nie robimy tego wszystkiego, co mówimy o deeskalacji, jeśli stoimy za blisko. Powód jest taki, że w każdej chwili może nas zaskoczyć ciosem i zawsze musimy założyć, że to może zrobić. Dodatkowo, stojąc w czyjejś przestrzeni osobistej, podnosimy poziom energii konfrontacyjnej, więc wszystko, o czym teraz mówimy, zakłada pewien dystans między wami a przeciwnikiem.
Chcemy mieć dystans, bufor do reakcji. Jeśli on mnie zaatakuje, mam czas zareagować moimi umiejętnościami Gracie Jiu-Jitsu, które wtedy będą deeskalować konflikt, ale już w fizycznym jego sensie. Mamy więc bezpieczny dystans. To co mówić? Potrzebujemy okazać zrozumienie, ale także wyznaczyć granice. Zrozumienie tego, co się w tej osobie dzieje. Zrozumienie, że to, co mówi i robi, nie jest skierowane personalnie do nas. To ty rozumiesz, że to jest coś znacznie większego niż tylko to, że zabrałeś mu miejsce parkingowe. Więc jeśli przypadkiem zająłeś jego miejsce parkingowe, mówisz coś takiego: widzę, że jesteś wkurzony, przykro mi, że zająłem ci to miejsce, nie widziałem cię, nie widziałem, że czekasz, ale zrób mi przysługę, nie podchodź bliżej, zostań dokładnie tam, gdzie jesteś. Więc z drugiej strony to jest część wyznaczania granicy. Część potwierdzenia może być bardziej rozbudowana. Hej, widzę, że jesteś wkurzony, powiedz mi, co się stało. Teraz patrzysz na niego, komunikujesz to i zadajesz pytanie. Czasami pytania otwarte, które pozwalają mu odpowiedzieć, są świetnym narzędziem deeskalacji, bo pozwalają mu wyładować swoją pozycję, energię, bo zakładamy, że jest jakiś inny, głębszy powód jego zachowania. Chyba że to przypadkowy akt przemocy, kiedy ktoś wchodzi do pociągu i zaczyna bić kogoś bez powodu. Przypadkowy akt przemocy jest oczywiście dużo trudniejszy do deeskalacji, bo nadchodzi znikąd i jest praktycznie niemożliwy do uniknięcia. Jedyną szansą jest rozbudowana prewencja, ale to też nie zawsze wystarczy. O tych sprawach porozmawiamy sobie w innym odcinku. Definicja deeskalacji. Ściągnąć energię konfrontacyjną w dół. Bez względu na to, na jakim poziomie jest, chcesz ją ściągnąć w dół. I jeśli on wysiada z samochodu wymachując pięściami i mówi: stary, co jest do cholery, to wszystko, co powiem, to widzę, że jesteś wkurzony, ale proszę cię, nie podchodź ani kroku bliżej w moim kierunku. Rozumiesz? Chodzi o to, że chcesz emanować niższą energią niż on. On był dziewiątką, a ty szóstką, siódemką. Ale chodzi o to, że nie możesz być dwójką przeciwko dziewiątce. Twój ton komunikacji musi być niższy z punktu widzenia energii konfrontacyjnej, ale musi być niższy od jego. Ale też nie może być zbyt niski. Musi być dwa, trzy stopnie niżej, ale nie może być po drugiej stronie skali, bo wtedy wygląda to na strach. Musisz pokazać, że jesteś asertywny, że jesteś gotowy. I to, jak do niego mówisz, pokazuje mu, że go rozumiesz, ale stawiasz granice. I to, jak na niego patrzysz, pokazuje mu, że go rozumiesz, ale stawiasz granice. To wszystko jest mową ciała. Schodzimy dwa, trzy punkty w skali energii konfrontacyjnej. Komunikujemy się, deeskalujemy naszą mową ciała. Nie przeklinamy, nie jesteśmy agresywni.
A kiedy już powiesz mu, że rozumiesz, albo zadasz pytanie otwarte i widzisz, że to nie działa, musisz postawić granicę. Widzę, że jesteś wkurzony. Widzę, dlaczego jesteś wkurzony. Rozumiem, że jesteś wkurzony. To ma sens, że jesteś wkurzony. Przestawię swoje auto, ale proszę, nie podchodź ani kroku bliżej. A najlepsze jest to, że kiedy potwierdzasz w ten sposób i rozumiesz, co mu przeszkadza, to jego emocje opadają, jego energia konfrontacyjna spada. I kiedy postawisz granicę, spada jeszcze bardziej. Rozumiesz go i dajesz informację zwrotną. To sprawdza się wszędzie. W kłótni o parking, w pracy, a nawet w małżeństwie. Pierwszy krok, zrozum, potwierdź, okaż zrozumienia. Zachowaj dystans, ale okaż zrozumienie. Musisz okazać zrozumienie, jeśli chcesz deeskalować, jeśli nie chcesz, aby walka się zaczęła. Ale też jasno musisz postawić granice. Wyraźnie postaw tę granicę. Teraz to jest to, jeśli chodzi o komunikację, co mówimy. Musimy też porozmawiać o tym, jak to mówimy. Bo mogę powiedzieć, słuchaj stary, widzę, że jesteś wkurzony i przestawię auto, tylko proszę cię, zostań tam, gdzie jesteś. Proszę stary, nie podchodź bliżej. Te same słowa mogą być wypowiedziane w ten sposób i nagle cała skala spada w dół w porównaniu do tego, jakby były na poziomie sześć. To teraz jest poziom trzy. Tylko dlatego, jak to powiedziałem. Więc trzymanie swojej pozycji w skali energii konfrontacyjnej i upewnienie się, że skutecznie deeskalujesz, deeskalujesz względem jego energii, kiedy na ciebie napiera, ale także to, że jest w tym pewność i jasność, że pokazujesz pewność i gotowość do działania, jeśli to będzie konieczne. Gotowość do działania, ale dążenie do tego, aby tego nie robić. I tyle. I to, jak mówisz, jak komunikujesz, kiedy podnosisz ręce i patrzysz prosto w oczy, mówiąc: hej, widzę, że jesteś wkurzony, przestawię moje auto, ale nie podchodź ani kroku bliżej niż teraz. Co mówi twoja postawa? Twoje ręce powinny być w górze, dłonie otwarte, wnętrzem zwrócone do niego. Gdzie patrzysz? Patrzysz na niego. Jeśli nie boję się patrzeć na ciebie, nie boję się z tobą walczyć. Ale chodzi o to, że co mówisz i jak mówisz, obie rzeczy są kluczowymi elementami, kiedy mówimy o tym filarze komunikacji. Można to nazwać spokojną pewnością albo spokojną asertywnością. Jesteś rozluźniony, spokojny, nieemocjonalny, ale nie ma w tym żadnego znaku braku pewności, jak komunikujesz to wszystko. Jestem gotów w każdej chwili, jeśli trzeba, ale nie chcę, jeśli da się tego uniknąć. To jest właśnie to.
I co pozwala nam mieć tę spokojną pewność? Witamy w świecie jiu-jitsu. Jiu-jitsu to jedno. Możesz mieć niesamowite jiu-jitsu, rutyny treningowe i harmonogram. Trenuję jiu-jitsu pięć razy w tygodniu, ale jest też tak wiele innych rzeczy w naszym życiu, w które jesteśmy zaangażowani. To może być twoja praca, mogą to być twoje relacje rodzinne, może to być droga do pracy, stoisz w korku przez półtorej godziny. To może być też twoja dieta, to co jesz. Tyle rzeczy się w to wlicza, że możesz mieć bałagan w, w którejś części swojego życia. I co się dzieje wtedy? Ten przypadkowy ktoś ci zajmuje miejsce parkingowe. To się dzieje, on wychodzi do ciebie z tą energią, z energią konfrontacyjną, a ty nie jesteś w stanie, żeby mieć spokojną pewność i mówić jasno i postawić granice i bam. Więc bądź świadomy siebie. Bądź świadomy siebie, pracuj nad sobą i rób co możesz, żeby stworzyć takie życie, w którym jesteś raczej zrównoważony i stabilny i masz harmonijne życie. Dzięki temu, kiedy spotykasz kogoś, kto jest kompletnie rozregulowany i wiemy, że on nie chce się bić, ale coś się dzieje w jego świecie, może rzeczywiście być w tym stanie spokojnej pewności. Bo tak łatwo, jak on może wyrzucić z siebie złość na ciebie, tak samo łatwo ty możesz wyrzucić złość na niego. I to wcale nie musi być dlatego, co on właśnie zrobił, co powiedział, ale dlatego, co się dzieje z tobą. Więc bądź bardzo świadomy swojego stanu. Jeśli coś się dzieje, na przykład ktoś coś mówi, może jakaś część ciebie myśli, że jak? Co ty mi tu pier... I idziesz do tej osoby, ale miej świadomość siebie i pomyśl, właśnie pracowałem dziesięć godzin bez przerwy, teraz jadę godzinę do domu, może po prostu to zignoruję i odejdę. I nawet nie będę próbował się angażować. Oleję, co on powiedział, nie będę bronić swojego ego. Więc obrona siebie poprzez nieangażowanie się w ogóle czasami jest bardzo przydatna i bardzo ważna. A to jest możliwe, jeśli rozumiesz, w jakim stopniu twoje zaangażowanie jest funkcją twoich własnych problemów w życiu, frustracji, długiego dnia w pracy i tak dalej. Jeśli nie ufasz swojej zdolności do zaangażowania się w ten proces deeskalacji, może lepiej w ogóle się nie angażować. Może po prostu wsiądź do auta, przestaw je, to jest zawsze opcja. Ale czasami jest sytuacja, w której musisz się angażować. Robisz, co możesz. On się konfrontuje z tobą, a jeśli odwrócisz się plecami, może cię zaatakować z tyłu, więc musisz postawić granice. Bo jeśli będziesz walczyć, to możesz wygrać walkę, ale na przykład trafisz do szpitala z rozciętą nogą, szwami, a on pójdzie do domu, bo jedyne co zrobiłeś, to założyłeś duszenie i później go puściłeś.
On nie ma siniaków, nie ma trwałych obrażeń, a ty jesteś w szpitalu z rachunkiem na kilka tysięcy, a on siedzi w domu i ogląda telewizję. Wygrałeś walkę, ale przegrałeś wojnę. Więc jeśli tylko można, unikaj walki. Ale skoro już o tym mówimy, jeśli jesteś w tej eskalującej wymianie z kimś, ustawiłeś dystans, ale to eskaluje. Musisz zapytać siebie, co jeszcze mogę zrobić, żeby ta walka się nie wydarzyła. Jeśli przestawienie auta jest jednym z nich, zrób to. Ale jeśli nie możesz uniknąć, a to, czego on od ciebie żąda, jest niemożliwe do spełnienia, jeśli tego nie da się zrobić, nie ma sposobu, żeby to załagodzić. Nadal masz prawo postawić granicę i powiedzieć: słuchaj, proszę cię, jeśli podejdziesz bliżej, to będzie problem. I wtedy musisz jasno i spokojnie postawić granicę i obserwować. I jeśli on podejdzie bliżej, a jesteś dwie długości ramienia od niego i mówisz: nie podchodź bliżej, bo będzie problem. A on robi trzy kroki w twoją stronę i teraz już jest bliżej do ciebie. Nie musisz czekać na cios, działaj. Możesz przejść na przykład do klinczu, bo to jest deeskalacyjne. To jest deeskalacyjne, bo znasz jiu-jitsu, obalisz go i skontrolujesz bezpiecznie. Ale chodzi o to, że postawiłeś granicę, a on wszedł w dystans ciosu. Nie musisz czekać na pierwszy cios. Jeśli on robi krok bliżej i zamierza cię znokautować, klincz będzie o wiele bardziej deeskalacyjny niż cios, który on miał w planie. Niż gdyby on cię uderzył i teraz wymienialibyście ciosy. Jeszcze gorszy scenariusz. Klincz to prawie jak komunikacja. To kolejny etap komunikacji. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie chce się bić. Jeśli zapytasz ich, chcesz dziś stoczyć walkę na ulicy? Nie będą chcieli. Nikt nie budzi się rano z zamiarem, żeby się bić. Nawet kiedy ta energia konfrontacyjna z nich wychodzi, oni nie chcą się bić, ale chcą czuć się szanowani. Czasami ludzie są tak poranieni wewnętrznie, że to prawie jest powód, dla którego ktoś robi coś autodestrukcyjnego wobec siebie. Robią to jako wyraz bólu, który czują, więc wdanie się w bójkę czasami jest sposobem, aby wyrzucić ten ból na zewnątrz. Większość ludzi, kiedy wstają, nie chce się bić, ale ktoś im zajedzie drogę, dostają szału, odpalają się, a tak naprawdę nie chcą się bić. Spokojna, jasna komunikacja, dystans, mowa ciała, to wszystko ma znaczenie. A na końcu, jeśli mimo wszystko cię zaatakują, masz swoje jiu-jitsu. Nastawienie, dystans, umiejętności komunikacji, wszystko, czego używasz, żeby rozwiązać tę interakcję z najniższym możliwym poziomem siły. To jest taktyczna deeskalacja. A ja dziękuję Ci, że jesteś, że słuchasz. Pamiętaj, Wataha jest silna swoim głosem, a teraz ten głos należy także do Ciebie. Dziękuję za uwagę.
Waszym przewodnikiem był Michał Kiczela. Słuchaliście Głosu Watahy.